Projektowanie tabeli wartości odżywczej na podstawie danych literaturowych. W erze globalnego boomu na zdrowe odżywianie, rosnąca świadomość konsumentów w kwestii wartości odżywczych staje się kluczowym elementem ich codziennych wyborów zakupowych. Jako eksperci w dziedzinie innowacji żywnościowych rozumiemy, jak ważna jest jasna i precyzyjna komunikacja wartości odżywczych produktów. Etykiety produktów spożywczych. Każda etykieta z wartościami odżywczymi to jak okno do świata składników, które decydują o zdrowiu i samopoczuciu konsumentów. Przygotowując etykiety, kładziemy nacisk na klarowność, dokładność i przystępność informacji. Tabele wartości odżywczych. Znaczenie zgodności etykiet z lokalnymi przepisami prawnymi nie może być niedocenione. Nasza rola to pomaganie producentom w nawigowaniu po skomplikowanych wymogach prawnych, aby ich produkty mogły bez problemów trafić na różnorodne rynki międzynarodowe.
Up the phone, you know he's only calling 'cause he's drunk and alone. Two, don't let him in, you have to kick him out again. Three, don't be his friend, you know you're gonna wake up in his bed in the morning. And if you're under him, you ain't getting over him. I got no rules, I count 'em. I got no rules, I count 'em. I got no rules, I got no rules. I keep pushing forwards, but he keeps pulling me backwards. Nowhere to turn, nowhere to turn. No. Now I'm standing back from it. I finally see the pattern. I never learned. But my love, he doesn't love me, so I tell myself, I do.